70 lat temu przy ulicy Wyspiańskiego w Olsztynie powstaje Wojewódzki Specjalistyczny Szpital Dziecięcy. Pierwsza dekada to ciężka praca zdeterminowanej grupy lekarzy pediatrów i pracowników w trudnych warunkach. Dzieci leczono tu głównie z powodu chorób zakaźnych, reumatycznych, gruźlicy, krzywicy. Hospitalizacja trwała długo, więc były tam również szkoła i przedszkole. Po swoich 12 urodzinach szpital przenosi się na ulicę Żołnierską. Powoli powstają tu kolejne oddziały specjalistyczne. W 1997 roku jako jeden z pierwszych w kraju szpital otrzymał status jednostki akredytowanej, który do dziś podlega okresowej ocenie. Już wtedy był jednym z nowocześniejszych w Polsce. Kierowały nim między innymi Olga Szwałkiewicz, która była jego dyrektorem przez 29 lat, Irena Mierzejewska-Grabowska przez 8 lat, Elżbieta Dziubińska-Kolender przez lat 13 oraz Krystyna Piskosz-Ogórek nieprzerwanie od 2005 roku. A rok 2005 to kolejny punkt zwrotny w historii Szpitala Dziecięcego, kiedy to stanął przed nowym wyzwaniem. Trzeba było opracować strategię działania odpowiednie do ówczesnych warunków społecznych i politycznych. Po pierwsze, rodziło się mniej dzieci, zatem i pacjentów ubywało. Z drugiej strony pojawiła się wielka szansa rozwoju, którą dawały wówczas programy unijnego dofinansowania. Rozpoczął się więc proces takich zmian w szpitalu, które doprowadziły go do momentu, kiedy leczą się tu dzieci nie tylko z regionu Warmii i Mazur, ale z całej Polski, a teraz także z innych części świata. Aktualnie jest to już placówka leczenia kompleksowego i wielospecjalistycznego, takiego, które umożliwia leczenie pacjenta w jednym miejscu, bez potrzeby transportowania go do innych szpitali. Najważniejsze daty ostatnich 20 lat? W 2004 roku rozpoczął tu działalność jedyny w województwie szpitalny oddział ratunkowy dla dzieci, a także oddział ortopedyczno-urazowy. Od 2007 roku funkcjonuje oddział rehabilitacyjny. Rok później powstało Centrum Leczenia Wad Twarzoczaszki i Chirurgii Szczękowo-Twarzowej. Szpital stopniowo wypełniał lukę na mapie Polski w dostępności do leczenia chorób rzadkich i wad wrodzonych części twarzowej i mózgowej czaszki. Efekt? Młodych pacjentów nie ubywa, ale przybywa.
Rocznie z leczenia w trybie ambulatoryjnym korzysta ich prawie ćwierć miliona, a hospitalizuje niespełna 44 300 pacjentów. Ich pobyt w szpitalu wspierają pedagodzy, animatorzy i psycholodzy. Każdy oddział ma swoją salę świetlicową i do nauki szkolnej u boku nauczycieli. Proces zdrowienia młodych pacjentów z pewnością ułatwia towarzystwo bliskich, którzy po zmianie odgórnych zasad mogą wreszcie przebywać z nimi w trakcie hospitalizacji. Ale szpital nie jest przecież z gumy. Musi pomieścić i dzieci, i opiekunów, i cały zespół 850 pracowników, bo ta liczba również sukcesywnie rosła w ciągu ostatnich dwóch dekad. Dwukrotnie powiększyła się więc baza oddziałów szpitalnych. W 2013 roku powstało dodatkowe skrzydło z blokiem operacyjnym i pooperacyjnym, z kliniką rehabilitacji, a także z oddziałami klinicznymi patologii i wad wrodzonych noworodków i niemowląt, pediatrii, gastroenterologii i żywienia. W tym samym czasie zmodernizowano kliniczny oddział chirurgii i urologii dziecięcej z ośrodkiem leczenia zmian naczyniowych. Powstał też pododdział oparzeniowo-urazowy, a następnie kompleksowy oddział chirurgii głowy i szyi dzieci i młodzieży. Przebudowy, modernizacja, dostosowanie. Wyścig z rosnącymi potrzebami nie ustawał. W 2018 roku rozpoczął się drugi etap rozbudowy szpitala. W kolejnej, powiększonej trzykrotnie bryle od strony ulicy Żołnierskiej mają swoją siedzibę oddziały pediatryczny, zakaźny, ortopedyczno-urazowy z chirurgią kręgosłupa oraz intensywnej terapii i anestezjologii, wzbogacone o więcej stanowisk do ratowania życia i zdrowia. Doświadczenie i wysoki poziom usług medycznych pozwoliły ministrowi zdrowia nadać szpitalowi funkcję centrum urazowego, wyposażonego w dodatkowe sale operacyjne, sale wybudzeń, nowoczesną aparaturę, by udzielać dzieciom wszechstronnej pomocy po wypadkach i urazach. Nieustannie trzeba było myśleć o optymalizacji warunków funkcjonowania wszystkich oddziałów szpitalnych. Od 2021 roku kliniczny oddział onkologii i hematologii jest powiększony trzykrotnie. Funkcjonuje w warunkach znacznie bardziej komfortowych z punktu widzenia i młodych pacjentów, i ich rodziców, którzy siłą rzeczy przez dłuższy czas mają w szpitalu swój drugi dom. Szpital oczywiście boryka się z problemami różnej natury, bo są wpisane w funkcjonowanie każdej tego typu instytucji. Pytanie, czy sprawy idą do przodu. Do 2023 roku powstało tu w sumie 16 nowoczesnych, wysokospecjalistycznych oddziałów medycznych i ponad 30 poradni specjalistycznych. Przychodnia przyszpitalna przeszła całkowity remont i modernizację. System kolejkowy jest teraz cyfrowo skorelowany z elektroniczną rejestracją.
Proszamy do
Zarówno tutaj, jak i w oddziałach szpitalnych poprawiła się dostępność dla osób ze specjalnymi potrzebami. Rozwiązania informatyczne i techniczne ułatwiają proces komunikacji i poruszania się po szpitalu pacjentom z niepełnosprawnością, niewidomym, niesłyszącym czy osobom z najmłodszymi dziećmi. Szpital sukcesywnie tworzył zupełnie nowe specjalizacje. Powstała tu poradnia medycyny podróży i chorób tropikalnych, odpowiadająca na potrzeby rodzin coraz częściej podróżujących po świecie. Ostatnie lata to realizacja jasno określonej wizji szpitala. Ma być jedynym w Polsce ośrodkiem leczenia chorób rzadkich. Sytuacja rozwojowa wiązała się z koniecznością tworzenia dodatkowych pracowni diagnostycznych i specjalistycznych. Machina ruszyła. Rozbudowało się i mocno unowocześniło medyczne laboratorium diagnostyczne z pracowniami genetyki i biologii molekularnej, bakteriologii i wirusologii oraz immunologii. Powstał też nowy dział diagnostyki obrazowej z pracowniami badań naczyniowych, tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego i radiologii naczyniowej, czyli angiografii. Całokształt zmian oraz wzmocnienie możliwości szpitala doprowadziły go do momentu, w którym stał się europejskim ośrodkiem referencyjnym w zakresach neurogenetyki i zaburzeń neurorozwojowych oraz wad części twarzowej i mózgowej czaszki. Należy dziś do elitarnego grona szpitali zrzeszonych w European Networks, Cranio oraz Itaka, jako jedyny w Polsce. Z Olsztynem współpracują eksperci i najbardziej doświadczeni specjaliści w leczeniu chorób rzadkich u dzieci, ponieważ to tu znaleźli zarówno przestrzeń odpowiednią do współpracy, jak i lekarzy z bogatym doświadczeniem w swoim fachu oraz innowacyjnym podejściem do medycyny. Ich wspólne starania ma pomóc zrealizować rządowa dotacja w wysokości 181 milionów złotych. Szpital czeka więc kolejne ogromne zadanie. Powstanie tu Centrum Diagnostyki oraz Leczenia Chorób i Wad części twarzowej i mózgowej czaszki oraz chorób rzadkich i wymagających leczenia operacyjnego u dzieci i młodzieży. Do kolejnego siedmiokondygnacyjnego skrzydła szpitala przeprowadzi się klinika chirurgii głowy i szyi dzieci i młodzieży z oddziałami neurochirurgii, chirurgii szczękowo-twarzowej, otolaryngologii i okulistyki. Powstanie dodatkowy blok operacyjny, nowoczesne poradnie specjalistyczne, m.in. chirurgii szczękowo-twarzowej, stomatologiczna, ortodontyczna i genetyczna. Całość dopną pracownie histopatologiczna, fizjoterapii, badań EEG oraz EMG, fotograficzna i skanowania 3D, logopedyczna, gabinety badań USG oraz terapii psychologicznej. W dotychczasowej siedzibie szpitala zrobi się luźniej, dlatego będzie można powiększyć i wyremontować oddziały chirurgii i urologii dziecięcej z ośrodkiem leczenia zmian naczyniowych, a także oddział pediatryczny o profilu endokrynologiczno-diabetologicznym. Trzykrotnie powiększy się oddział neurologii z pododdziałem neurogenetyki i chorób rzadkich.
Inwestycja ma być krokiem milowym w kierunku powstania pierwszego w województwie oddziału neurochirurgii dziecięcej, rozwijającego specjalizację leczenia operacyjnego nowotworów mózgu i chorób rzadkich. Centrum Leczenia Chorób Rzadkich ma zacząć działać w 2027 roku.
Ciągle rozwijamy się i idziemy do przodu, mając na względzie dobro pacjenta oraz ich potrzeby zdrowotne. Jubileusz 70-lecia szpitala to okres podsumowań działalności i spojrzenia w przyszłość. Dziękuję wszystkim pracownikom 7 dekad działalności szpitala. Dziękuję kadrze kierowniczej, dziękuję specjalistom medycznym za to, że wspólnie tworzymy strategię i sięgamy po nieosiągalne dotąd cele. Dziękuję również instytucjom rządowym, samorządowym, organowi założycielskiemu. Dziękuję fundacjom, stowarzyszeniom, wszystkim, którzy działają na rzecz pomocy szpitalowi. Dziękuję Wam serdecznie za to. Dziękuję również naszym pacjentom i ich opiekunom za to, że nam zaufali. A tym Państwu, których nie spełniliśmy oczekiwań, obiecuję, że będziemy pracować dalej, bo zarządzanie jakością to ciągłe doskonalenie własnej działalności.